Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku z FIFA World. Dzisiaj moim przeciwnikiem będzie widz. Tym razem będzie to pierwszy widz, będzie to Kryspi2. Link do jego kanału podam wam w opisie pod filmikiem, także jeżeli macie ochotę, to wejdźcie na jego kanał, no i zostawcie ewentualnie jakiś ślad po sobie. No ale dzisiaj Kryspi był chętny, żeby zagrać ze mną mecz, no i zobaczymy, jak mu pójdzie. Także zapraszamy go i jedziemy. Tak jest. Okej, udało nam się. <laughs> Nie wiadomo, co się działo, nie mogliśmy się połączyć, ale już jest chyba wszystko w porządku. Zobaczymy. Mam nadzieję, że w trakcie meczu nas nie rozłączy. O, kolega ma całkiem dobry skład. <laughs> Oh shit. <laughs> No, panie Kryspi, może być ciężko. No ale cóż, zobaczymy, jak sobie poradzimy. Też widzę, ma angielską drużynę, tak jak ja. Zgranie ma bardzo dobre. No, coś czuję, że to będzie ciężki mecz, ale bardzo dobrze. Potrzebuję wyzwania. Jazda! No, pokaż. Jedziemy. Coś czuję, że mogę dostać w tyłek. Come on! Sprintuj! To nie ma za dobrego sprintu, jak widać. Kryspi ma o wiele więcej meczy ode mnie i to może być jego atut. Kolego. Jest David Luiz, dobrze. A, Eto, co ty robisz? <laughs> O, no. Dobrze, bardzo dobrze. I teraz, ciach! Pięknie! Lecisz, Iwanowicz, dawaj! To będzie okazja na bramkę. Eto! Fa! Było bardzo blisko. Znowu mamy przejęcie. Pięknie, atakujemy. Santi Cazorla, pięknie! Wyjście pole karne. Daj, no nie! Co wy robicie? Aj, aj, aj. Niewykorzystane sytuacje. Oby się to nie zemściło. Brawo. Do Torresa. Torres! Coś! Cholera! <laughs> Dobrze, kilka sytuacji już było, ale no... Teraz do obrony, panowie. Nic z tego.
Brawo! Ależ piękne akcje idą. Teraz albo nigdy Torres, ale nie no, na główki nie jest dobry. Ashley Young, ale pięknie. Cudnie, cudnie, cudnie. Teraz tutaj pięknie wypuszczony. Teraz to będzie do Torresa. Torres nie zmarnował tego! Gol! Brawo! No nareszcie! <laughs> Kilka akcji nieudanych, ale w końcu Torres się przełamał. Jest! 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 <laughs> Pierwsza bramka, brawo! Na drugą stronę. Oj, przejęcie będzie niebezpiecznie. No, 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 brać go tam. O, fucking shit! No! O, brawo, De Gea! O, ho, ho, ho. Aj, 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 nie udało się. Chciałem z pierwszej piłki to zrobić, ale nic z tego. Aj, David Luiz na posterunku, ale to jeszcze nie koniec! Jest, dobrze. Uff. Daleki wykop. Widzę, że tu się czaiłeś. Pięknie, pięknie, pięknie. Santi Cazorla. Dojdziesz, dojdziesz, dojdziesz. O, pięknie, cudownie. Teraz wejdziemy tutaj w środek. Ach. Troszkę za słabo. No i wracamy, wracamy, panowie, wracamy. Brawo! I do bramkarza, tak jest. I daleko, i koniec pierwszej połowy. Brawo! Brawo, piękna połowa! Niezbyt ciekawy mecz, ja ci dam. Zrobimy jakąś zmianę chyba, bo nam tutaj Santi Cazorla mi pada. Mam kogoś na zmianę? O cholera, nie mam. <laughs> Dobra, na razie niech pociągną takim składem, jaki jest. Ewentualnie pod koniec zrobimy jakieś zmiany. Cudownie, cudownie. Teraz Eto. Tuf! Powrót, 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 panowie. Brawo, piękna defensywa. A! Nie, jak mogłeś tak stracić piłkę, ale jest okej, dobrze. Brawo, Torres. Samuel Eto'o! Jajaj! Ale zostawił mu miejsce. No i mamy rzut rożny. Lampard. O, niech on będzie dośrodkowywał. I jazda. David Luiz, on jest dobry! Ach!
No cóż. Mało brakowało. Ale nie wykorzystałem tego. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! O, słupek! No. <laughs> Fuck. No nie powiem. Piłka w prezencie. <laughs> Shit. Dobra. Trzeba coś tu zmienić. Nastawienie ofensywne. Santi Cazorla. Pięknie. Ach, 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 ach. Ups. No, zaczyna się tu... O, fuck! Spokojnie, spokojnie. Nie, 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 mój drogi. Nic z tego. Won! Tak jest. Bo tutaj już coraz śmielej sobie pozwalał. Aż, kurde, nie doszedł. Oh, fuck. Max, spokojnie. Spokojnie. No leć do tego, na co czekasz? O! A. Panowie! Co wy robicie? No weź mu to! Dawaj, Torres, dawaj, dawaj, dawaj. Ach, przepchnie go. Aś. No, powiem wam, trudny meczyk. Brawo. Pierwsza połowa nie zapowiadała tego, ale teraz jest ciężko. Oj, Torres, no. Co ty robisz? Teraz główka. Pięknie. Ach. Nic z tego. Jeszcze będzie okazja. Czemu nikt się nie pokazuje? Dośrodkowanie ostatnio Torres! Kurde! Koniec meczu. To będzie remis! Cholera! <laughs> Aj, aj, aj. No. Meczyk był naprawdę wyrównany. Brawo! Brawo! <laughs> Piękny mecz, piękny mecz, no nie udało się go rozstrzygnąć. Pierwsza połowa była pod moje dyktando tak naprawdę, no w drugiej podarowałem mu tą bramkę tak naprawdę i no nie potrafiłem wykorzystać kolejnych sytuacji. Tak jak widzicie, statystyki bardzo wyrównane, meczyk bardzo piękny, mi się bardzo podobało, także widzimy się w następnym odcinku. Ja was zachęcam oczywiście, piszcie, jeżeli macie ochotę ze mną pograć w FIFA, to jak najbardziej jestem chętny, zagramy sobie. A za dzisiaj dziękuję, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie! Słyszę cię. O! Fuck! Okej, łapię. Łapię. To coś mnie goni! Uciekaj, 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 dobra.